Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
Michał Godowski został wybrany starostą kieleckim, a Jan Cedro przewodniczącym Rady Powiatu w Kielcach podczas sesji inauguracyjnej, która odbyła się 1 grudnia. W uroczystej oprawie z udziałem pocztu sztandarowego przebiegała pierwsza sesja Rady Powiatu w Kielcach kadencji 2014-2018. Posiedzenie otworzył radny senior Stefan Pacak. Radni odebrali zaświadczenia o wyborze i złożyli ślubowanie.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli.
Po tym podniosłym akcie przyszedł czas na wybór prezydium Rady Powiatu w Kielcach. Jedynym kandydatem, który został zgłoszony na stanowisko przewodniczącego Rady, był Jan Cedro z Polskiego Stronnictwa Ludowego, dotychczasowy wiceprzewodniczący Rady i dyrektor gimnazjum w Daleszycach. Za jego kandydaturą opowiedziało się 25 radnych. Jedna osoba wstrzymała się od głosu.
Jestem dobrej myśli. Jednoznaczność decyzji radnych obecnych dzisiaj na sali, tak silne poparcie dla wybranego dzisiaj zarządu i prezydium Rady pozwala mieć nadzieję na współpracę między zarządem a Radą Powiatu, jak i wewnątrz Rady Powiatu. Natomiast nadzieja na tą współpracę daje z kolei gwarancję dobrych efektów.
Nowy przewodniczący zadeklarował, że priorytetem jego działań będzie wytyczanie wspólnych celów i współpraca dla dobra społeczności lokalnej. W trakcie kolejnego głosowania wyłoniono również dwóch wiceprzewodniczących Rady Powiatu, którymi zostali Ryszard Barwinek z Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz Robert Kaszuba z Platformy Obywatelskiej. O stanowisko to ubiegał się również Kazimierz Bielecki z Prawa i Sprawiedliwości, ale nie uzyskał wymaganej większości głosów. W następnym głosowaniu 25 radnych opowiedziało się za kandydaturą Michała Godowskiego z Polskiego Stronnictwa Ludowego na stanowisko starosty kieleckiego. Dotychczasowy członek zarządu powiatu w Kielcach podkreślił, że będzie robił wszystko, aby nie zawieść ogromnego kredytu zaufania, jaki otrzymał.
No, pierwsza sesja była pod dyktando tego, co nam zgotowali nasi szanowni wyborcy. Wybór padł na to, że zdecydowaną większością w Radzie Powiatu może poszczycić się klub radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego, co zaskutkowało tym, że zarówno rekomendacje na przewodniczącego Rady Powiatu, jak i na starosty, wicestarosty, członków zarządu pochodziły właśnie z ramienia tego klubu. Ponadto oczywiście Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego, doceniając współpracę z pozostałymi klubami radnych, zaproponował współpracę w Radzie Powiatu, stąd też funkcje zastępcy przewodniczącego w obydwu przypadkach trafiły do innych klubów. Ponadto trzeba tutaj powiedzieć o aspekcie zarządu, który został dzisiaj wybrany. Oprócz starosty, wicestarosty i członka zarządu Bogdana Gierady, którzy pełnili tę funkcję dotychczas w poprzedniej kadencji. W skład zarządu weszło dwóch nowych członków zarządu, niemniej jednak osoby o uznanym autorytecie, znani samorządowcy, jakim bez wątpienia jest pan Józef Szczepańczyk, były marszałek województwa, poseł na Sejm, czy Marek Kwiecień, były członek zarządu powiatu, obydwaj wieloletni radni powiatowi. Myślę, że tak skonstruowany zarząd będzie w stanie sprostać, wyjść naprzeciw oczekiwaniom społeczeństwa naszego powiatu, które jest społeczeństwem ambitnym, wymagającym. Wydaje nam się również, że to zaplecze polityczne, które posiadamy, będzie wystarczające do tego, ażeby nasze plany, nasze ambicje mogły być właśnie popierane na sesjach Rady Powiatu. Niezwykle również ważną i budującą kwestią jest to, że zarówno wybór zarządu, jak i przewodniczącego oraz deklarację współpracy złożył duży klub opozycyjny, jakim jest klub PiS-u, co razem daje taki dosyć wyrazisty, jasny przekaz, że wszyscy deklarują pracę na rzecz poprawy jakości życia naszych mieszkańców, co mnie niezwykle osobiście jako nowo wybranego starostę bardzo cieszy.
Bez głosu sprzeciwu została przyjęta kandydatura Zenona Janusa na wicestarostę kieleckiego. Przypomnijmy, że funkcję tę pełnił on również w minionej kadencji samorządu powiatowego. Członkami zarządu powiatu zostali wybrani przedstawiciele PSL Bogdan Gierada, Józef Szczepańczyk i Marek Kwiecień. Zdaniem przewodniczącego Jana Cedro tak wzmocniony zarząd z pewnością podejmie się najtrudniejszych zadań.